Ja jestem Adrian, a to jest moją podróż dla Was. Zaczynam. Najładniejsze miasto w Niemczech. A jakie to miasto? Zaraz zobaczycie.
Run.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to właśnie teraz. Dzięki temu mam szansę, aby się rozwijać. Nie zapomnij o dzwoneczku, aby być na bieżąco. Trier pretenduje do miana najstarszego miasta w Niemczech. W roku szesnastym przed naszą erą w ramach akcji romanizacyjnej na terenie celto-germańskiego szczepu Trewerów Rzymianie założyli osadę o nazwie Augusta Treverorum. Miasto było jednym z centrów administracyjnych i podstolic Cesarstwa Rzymskiego. Miastem rezydencyjnym Konstancjusza Pierwszego i jego syna Konstantyna Wielkiego. W Trier około trzysta trzydziestego roku zmarła święta Helena, matka cesarza Konstantyna Wielkiego, a w roku tysiąc osiemset osiemnastym urodził się Karol Marx.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku rzymskie zabytki Trier, katedrę świętego Piotra oraz kościół Najświętszej Maryi Panny wpisano na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO.